Planujesz mieć dziecko w ogóle? Mam córkę 12-letnią. Ostatnio mi czat o tym poinformował. Nie boisz się, że twoja córka zobaczy to, co robiłeś w internecie? Moja córka ma rok Prime'a wykupionego i odświeża co miesiąc w porównaniu do was, Judasze. Że córka musi wspierać Prime, mrugnij dwa razy, jak masz problemy opłacić alimenty. Zrobię lepiej. Już.
Proszę o blesa na dostanie się na studia, 10 H.
Też bym chciał, żeby się kiedyś moja córka dostała na studia.
Mam nadzieję, że stream będzie jeszcze.
Ja teoretyzuję teraz, no bo nie rozmawiam z moim dzieckiem. Żona nie chce pokazywać mi tego dziecka, tylko we wtorek. We wtorek grasz? No. No właśnie o to chodzi, że my zawsze mamy... Wtorek jest dla chłopaków, taką zasadę. Tak trochę kiepsko, że sąd mi nakazał akurat we wtorki się spotykać. Nie przewidział tego, że mamy dzień z chłopakami wtedy. Chowa dziecko?
Ale
Wysoki sąd przede mną. Masz w ogóle imię córki? Nie. Zapomniałem.
Nazywaniu.
Dasz córce Magdusie do przeczytania? Moja córka nie potrafi czytać.
to
Twoja córka nie miała 12 lat? Ma 12 lat, jest po prostu wyjątkowo głupia.
dziecko potem może
Nie boisz się, że cię pozwie za te słowa na forum publicznym? Nie, na forum też by nie napisała, pisać też nie potrafi, wiesz. Mówić umie? Nie wiem, nie słucham kobiet.
Że rodzice.
Jak wyceniasz córkę? Sąd wycenił na 5000 miesięcznie. Na chwilę obecną nie mam dzieci, z moją 12-letnią córką nie mam żadnego kontaktu i jej nienawidzę, więc o niej nie gadamy. Nie masz z nią kontaktu, to kto ją karmi? W dupie to mam.
Wspólnie.
Dominik Bos Junior wpłacił 10 zł. Osobo rodzicielska, a dlaczego inne dzieci są ochrzczone, mogą obchodzić urodziny i bawić się księciem Gotardem Czarodziejem?
Jezus Maria, przecież to miała być córka. Jeszcze to się stało w dodatku? Lewica mi zniszczyła życie.
One.
Pisze, że Messenger rzeczywiście jest wymagany.
Knock knock wpłacił 20 zł. Tatu, otwórz proszę drzwi.
Ja nie słyszę. Część...
12-letnia córka wpłacił 10 zł. Tato proszę. Powoli zapominam, jak wygląda twoja.
Jak wygląda moja twarz? Wpisz sobie na YouTubie. Możesz udawać, że do ciebie gadam. Niektórzy tak robią. Nazywa się to relacja parasocjalna. Na inną nie możesz ode mnie liczyć. Bo a ty założyłeś konto dla swojej córki? Tak, na Vinted, żeby się jej pozbyć. Znaczy, jak ktoś chce dziecko przygarnąć, którym się nie chce opiekować, to śmiało. Idźmy dalej. O! O no! No, please no! No, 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 no! Tak! Idź sobie! Idź sobie, żałuję, że się urodziłaś! Jezus Maria. Cholerne okno życia naprawdę przeżyła. Co ja mam zrobić? Nie przytulę! Jezus Maria. Czat ma mental Minecraftera.